Mikrofony na przykład audiotech... Ło, ja pierdolę! Witam panowie bardzo gorąco na nowej, yy, znaczy na nowym, starym mikrofonie. I dzisiaj tak naprawdę nie wiem, jaki jest plan, połazić chyba, po, poszukać, pozwiedzać. Yy, chciałem poinformować, że już jesteśmy po premierze oficjalnej najnowszego Intela trzynaście tysięcy dziewięćset K. Jakie są yy, wiadomości związane z tym? No, przede wszystkim okazało się, że trzynaście nine hundred K to dobry procesor, bardzo dobry. Ale co z tego wynika dla takiego przeciętnego gracza jak na przykład ja? Nic z tego nie wynika, bo <laughs> znowu trzeba zmienić by było platformę, jako że siedzę na Ryzenie. A to zrobię prawdopodobnie. Ale powiem wam tak. Intel, no niestety wygrywa w tym momencie. Jest jeszcze opcja, żeby faktycznie przyczekać na ten moment. Może to wydaje się najrozsądniejsza opcja. Yy, natomiast wymaga cierpliwości. O kurde. Nie pierdol, że oni obaj się na mnie. Nie. Wymagałoby to cierpliwości, bo zaraz, oczywiście teoretycznie, może się pojawić yy, nowy procesor tej, no, po świętach. Najwcześniej gdzieś tam w nowym roku, w styczniu, w lutym, może się pojawić yy, procesor z pamięcią Cache trzy D od yy, Ryzena, w sensie od A M D. No, szansa jest na to średnio, że tak powiem, umiarkowana, ponieważ nie zapowiada się, aby to było tak szybkie. Jest taka możliwość zaraz po targach C E S albo i na targach C E S. Czy będzie ogłoszony, czy będzie dopiero, yy, czy już będzie zaprezentowany, czy ogłoszony, no tego się dowiemy, ale to jest jedyna opcja, którą A M D może wytoczyć, wyciągnąć z rękawa e, wobec y, Intela, bo no, wydaje mi się, że w tym momencie niestety no, Intel pozamiatał. Wydajność single jest najwyższa, wydajność multi jest najwyższa, w takim razie <laughs> czego chcieć więcej? Tak, yy, pobór prądu jest również najwyższy. Tutaj można zakwestionować dominację Intela, bo faktycznie to jest yy, wyżyłowane do granic możliwości. Natomiast no, to nie o to chodzi, żeby były w tym momencie podzespoły jakieś tam oszczędne, bo oczywiście dla przeciętnego użytkownika tak, zależy, żeby było oszczędne, ale to jest niemożliwe ze względu na to, że litografia się nie zmienia, bardzo powoli to idzie, czyli już siedem nanometrów to jest chyba, kurczę, end of story na ten moment. I co? I tyle, żyłujemy, podkręcamy silniczek. No i tym właśnie oto sposobem kończymy w miejscu, gdzie pobór prądu jest w pizdę wysoki, a moc wynika właśnie z tego podkręcania procesora. To nie jest podkręcanie, ale rozumiecie, o co chodzi. Tak to niestety się Ty, dziki się utopiły. Pierdolisz. Ty, one potrafią pływać, what? The fuck? Kiedy oni mają animację pływania? A czy tamten nie ma, tamten się topi ewidentnie. Pa, pa, pa. A ta animacja to jest w ogóle podpierdolona od... Y... wilka czy coś? No identyczna animacja pływania, tak na pieska. No, także panowie zostaliśmy wygrzmoceni w kakao. Może nie, może nie, jeszcze nie zostaliśmy, bo został to ten, kto wziął A M D K w tym momencie na nowej platformie. <laughs> Także panowie, jak ktoś miał okazję, ja miałem, a tego nie zrobił, to powinien cieszyć się. <clears throat> No i teraz pytanie właśnie, czy czekać, czy już brać te Intele pierdolone, no. Bo to naprawdę nieistotne, którą markę wspierasz albo używasz. Istotne jest co na dany moment, czyli no październik dwa K dwadzieścia dwa jest najmocniejsze. A stety bądź niestety najmocniejszy jest Intel. To mi się też podoba, bo zdrowa rywalizacja. Gdzieś tam A M D miał swój moment. Teraz znowu Intel y, dwanaście dziewięćset K również był do gamingu nieco lepszy, ale przegrywało się wtedy, w sensie przegrywał z Ryzenem pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt znowu w, w kompucie, w renderingu, w no, pracy nazwijmy to. Ale teraz znowu się role odwróciły i Intel y, pozamiatał zarówno w kompucie, jak i w gamingu S A. Także tak to wygląda. Nvidia też wypuściła te R T X. Ja pierdolę, to jest taki dobry czas, jak inaczej powiem. Jak ktoś ma nieograniczoną ilość hajsu, bo to wszystko jest teraz tak drogie, że ja pierdolę. Jak ktoś ma nieograniczoną ilość pieniędzy, to bardzo dobry okres, żeby być gamerem. Natomiast jak ktoś chce wejść tak z buły po prostu w gaming, no to się raczej odbije, bo jak zobaczy ceny i porówna sobie, jakie miałby F P S-y względem innych tryhardów, no to się odechciewa. Ty wchodzisz na Warzona na P C-cie i masz sto pięćdziesiąt F P S-ów na jakimś tam śmiesznym R T X-ie. Ale wiesz, że drugi zawodnik, dzieciaczek dwanaście lat na R T X-ie czterdzieści dziewięćdziesiąt, co mu rodzice kupili, będzie miał czterysta F P S-ów i ty sobie tak myślisz, ja mam w ogóle do niego podjazd? Być może ty masz dwie ręce, on być może ma dwa palce na ręce. Natomiast no, te dwa palce funkcjonują w czterystu F P S-ach, a twoje w mniejszej ilości. Ty, nie mam czym się schylować. Pierdolisz, że zapadam. O kurde, na hita.
Niedobrze, panowie. Nie ma czym się leczyć, to jest bardzo zły znak dla Jarwa. Dzisiaj będzie krótki odcinek, naprawdę krótki, bo raz, że testuję znowu mikrofon, nie wiem co ja mam z tymi testami, ale testuję je, testuję te mikrofony, a dokładniej ten <laughs> pięć razy w tygodniu, pozdro. Ale chciałem jeszcze to zrobić tak ostatecznie, postawić kropkę nad i, bo tak jak mówiłem, mi się lepiej gra na słuchawkowym zestawie, ale cholera... O, jaszczury pierdzielone. Ale cholerka, jakość dźwięku wydaje mi się o wiele lepsza na tych Blue Yeti. Na tym Blue Yeti. W sensie, no kurde, to, to słaby jest mikrofon, nie oszukujmy się. O, są o wiele lepsze mikrofony, które nie są, nazwijmy to, tak wyhypowane, bo to też jest marka, która wcale się jakoś super nie nadaje do nagrywania, yy, nazwijmy to studyjnego. Nie, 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 to jest przeciętny mikrofon. Natomiast opinię w środowisku ma taką, że jest zajebisty. Gdzie ja oczywiście bym to kwestionował, bo nie jest. Mikrofony na przykład Audiotech... Ło, ja pierdolę! Co tu się dzieje, panowie? Co tu się odpierdala? Mikrofony na przykład Audiotechniki są bardzo propsowane, ale dosłownie za czysty performance, a nie za to, że ktoś kiedyś powiedział, że te mikrofony się nadają do streamingu. Bro. W sensie skąd to wynika, nie? Mit utarty w środowisku, czy faktycznie performance?
Stój!
Stój, ani kroku dalej. Chociaż no muszę powiedzieć, że wytłumienie dźwięków jest nie najgorsze, bo ja mam tu dosyć wokół siebie pusto i myślałem, że będzie o wiele gorsze echo, ale teraz trochę poprawiłem ustawienie tutaj sprzętu i powiedzmy, że rozbraja się to echo, rozbija.
Znam. Hej.
Kwiaty mam duże, znaczy nawet nie kwiaty, można powiedzieć, że palmy.
To. Jak?
Gdyby nie te palmy, to by po, po uszach biło echem, dosłownie. Dobra. Robimy spanie, nocne spanie na streamie. Ale jest jeden problem, bo jak nagrywasz czymś takim pod mordą, to trochę ruchy ci ogranicza. To mogę powiedzieć od razu, jest problematyczność, nie ma tej swobody.
Hej, ty.
Hej, ty.
Biorę mój kożach i, i się zastanawiam, czy jest sens tak stricte trzymać się tej formuły, że daily upload. Niby to za dużo nawet nie, nie montuję, bo nic prawie, że w tych filmikach. O kurde. Ale myślę, czy właśnie nie zacząć by troszkę montować, wycinać niepotrzebne nudy i zacząć co jakiś czas, powiedzmy dwa trzy dni uploadować coś. Takie oczywiście dłuższe odcinki, no powiedzmy trzydzieści pięć minut, czterdzieści, ale tak jak mówię, z montażem, a nie na zasadzie, że odpalam się i po prostu lecimy. Ciornek, ole ich tu jest! Czekaj. To trzeba będzie tak, żeby jak najmniej obili. Który to był? Fajnie, że ta animacja z mory troszkę trwa, że oni są podświetleni, bo cholera, nie daj Boże, jakby zaraz znikali. Okej. Tak teraz patrzę, że wcale dużo bonusów nie wyzbieram. Na to by wychodziło w drugim rozdziale, bo tu <laughs> już nie ma co zbierać. Mogę powybijać te potwory wszelakie na H P. Ale spodziewałem się, że więcej będzie tych smoczych korzeni i tabliczek. One oczywiście są w okolicy, tylko że cholerka, ja wam powiem, że nie pamiętam, gdzie to wszystko się znajduje. sto osiemdziesiąt, no już troszkę, o kurde. Troszkę już tych kamieni duszy mam. O, są gobliny tutaj. <gasps> Orkowe psy. Prawie na hita zdechłem. Ja pierdolę. Dobra, wilki przestały mnie gonić. Tutaj mamy rudę. Jabłko. Teraz nie wiem bardzo co robić, bo yy, te, te wargi, to wszystko to cholera straszny waste jest. A biegać po okolicy też nie mogę, bo... Bo cholerka jak dostaję bułę, to z, albo padam na hita, no albo spierdalamenty jest wykonywane.
Ja. Te dźwięki. Ugh. Także tak to dzisiaj. Krótko będzie, zwięźle i na temat. Przy okazji właśnie wykonałem questa z torbą Kawalorna. Prosił, żeby na samym początku gry nas przy pierwszym dialogu prosił, żeby ją odzyskać. Tę torbę. O, i teraz największy feature, yy, że tak powiem, tej mory. Można to również wykorzystywać na potworach typu chrząszcz. Co jest dosyć ciekawe, bo dusza to dusza, prawda? Ale o ile można to rozumować, że dusza to dusza, tak, z istoty żyjącej, nazwijmy to, a nie jakiegoś tam automatrona, to o tyle jest to głupie, bo troll daje tyle samo tej duszy, co <laughs> chrząszcz. Zajebiście, nie? A ja wybiłem chrząszcze w Khorinis na początku gierki. Bo to też zaliczało chyba chrząszcz. Chociaż czy zaliczało, to nie powiem. Wydawało mi się, że zaliczało chrząszcza do na poczet yy, zabitych potworów. Ale być może się mylę. Tutaj. Tutaj będzie albo kamienna tabliczka. Ja pierdolę jaszczur, to, nie, to nawet nie próbuję. O, już agro zebrałem, właśnie super. Tu będzie albo kamienna tablica, albo miksturka, ja pierdolę, zręczności na tej wieżyczce tibijskiej. O. Korzeń, który jest totalnie useless. Tu później chyba Urszak się pojawi. Ale to wszystko w swoim czasie. Nawet nie to, że to spoiler jest jakiś, bo... O kurde. Bo każdy, kto grał Returna, to chyba wie, że Urszak tutaj występuje. W sumie w zwykłym Gothicu też występuje Urszak. Jeśli się nie mylę. O kurde. Czy nie występuje ty? W sumie? Teraz wam nie powiem. Honestly, I don't fucking know. O ja pierdolę. Ściąłem się, prawda? No nie gadaj. No jak teraz gościa odciąć? Czekaj, zrobię takie coś. I wczytam. Czy to resetuje state'y, w jakim były postaci? To jest pytanie. Czy to zresetuje mnie do poziomu, że tak powiem, T-pose'a? Tak. No i o, tu jakieś messengery się odpalają w tle. I na górze mamy miksturę. Oczywiście zręczności, jako że nagroda za taki, powiedzmy, zręczny trial. Co mnie tu się jakieś odpalają messengery?
To nie tędy droga, panowie. I zręczności dwa, czyli punktów ogólnie było z ręki tutaj siedem. Oj, poleciałem na, na mordę. Zobaczmy, co tu można by wykonać. Na pewno trzeba by oddać te bonusy do, do H P. Ale dalej zbroi nie mogę założyć. Można pójść do Khorinis teraz, bo już mam z ręki dużo z bonusami i wykonać, uwaga, ja to teraz zrobię. Czyli idziemy tak, zapiszę. I wracamy, słuchajcie, do Khorinis, bo fajnie było wejść do górniczej kolonii, ale panowie, to nie jest to. Musimy tak. Wszystkie yy, wyroby łowieckie, <laughs> jeśli można tak powiedzieć, wszystkie trofea, czyli musimy sprzedać, zarobić w pizdę hajsu, ile się tylko da, następnie wykupić wszystkie z mapy bonusy, jakie się da zdobyć albo wykupić, tak jak już powiedziałem. W jakiejkolwiek formie, czy to będzie kupione, czy jakoś tam wylewelowane przez punkty nauki, whatever. Muszę jak największą ilość punktów siły mieć. Taki raw, czysty raw, raw damage. Dlaczego? Bo ja połowy potworów nie jestem w stanie tknąć. Oczywiście mówiłem, że ja pójdę do smoka w Górniczej Dolinie i zbiorę te unikatowe przedmioty. Tak, ale w tym momencie to nie ma sensu, bo mnie na pizdę wali każdy jeden ork w okolicy. Co ciekawe, tych wargów, wyobraźcie sobie, że ci paladyni, o przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Ci paladyni nie są w stanie zabić tych wargów dwóch tam przy bramie. To jest największy fail returninga. Znaczy jest szansa, że oni zabiją, ale to przy dobrym, że tak powiem, R N G. A tak to walka będzie fifty fifty. Także nie jest za ciekawie. Nie wiem, teraz... Teraz mam taką właśnie zagwozdkę. Bo mówię. <laughs> O, teraz ja pierdolę. Coś się stało, ty. Teraz jest klimat. Teraz w sensie jest dobrze, bo czuję się, jakbym nagrywał w tych słuchawkach, a jednocześnie... Bo do nich jestem przyzwyczajony najbardziej. A jednocześnie nagrywam tym mikrofonem. Może to będzie wyjście. Czekaj, czekaj. To nie. Muszę oddać. Kto zbiera trofea? Nix. What the fuck? Gdzie jest chłoptaś, który trofea zbierał? A. Dopiero budzi się do życia.
Chwila.
Mam dla ciebie. Rozumiecie, dla ciebie.
Coś tam sprzedałem, zobaczmy, dwanaście ka. No panowie, słabo. Naprawdę jest słabo. Aha. Zasięg działania sześćdziesiąt. Widzicie, to był y, podstawowy błąd tej broni, że ona jest krótka. Podstawowy problem. Tu jest co prawda dobry miecz, który ma sto dziesięć, ale to jest nadal mało. Ja teraz następną broń będę miał, zdaje się, na stu trzydziestu, jeśli się nie mylę, punktach siły, czyli można by to osiągnąć poprzez A. Zrobienie mikstury z smoczego korzenia to będzie osiem punktów. Ale znowu brakuje, bo osiem punktów za to. Mogę teraz kupić miksturę, która mi da jeszcze po trzy do zręki siły many. To już mamy... No to dalej za mało. Będzie sześć punktów, tak? Do tego trzeba by nakładać zamiast pierścienia Morgana coś. Na przykład pierścień siły i wtedy można by kupić tę broń, która będzie miała, co ciekawe, tylko sto trzydzieści, to też się nie opłaca. dziesięć punktów więcej damage'u. Panowie, na ten moment ja sobie pokombinuję off-stream. Znaczy nawet może nie będę kombinował. Ale y, powiem wam tyle, że muszę zdecydować, czy ten mikrofon, czy słuchawki. A warto też y, zastanowić się, co dalej z tą postacią, jakie mam możliwości. Bo wydaje mi się, że jestem w piździe. I tym niepozytywnym akcentem widzimy się w kolejnym odcinku.